Słuchaj, Puzon, nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, ale w dniu, kiedy robisz ze mną ten zakład, żeby dostać na stałe tego, jest to dzień moich urodzin.
O! <laughs>
Więc widzowie, jeśli chcecie mi zrobić fajne, wspaniałe, najlepsze na świecie urodziny, zostawcie lajka, żeby dwa lajków, widzowie, w dwadzieścia cztery godziny i dostanę wartego jakieś tysiąc złotych, czy tam więcej nawet. Przy okazji komentarz dla statystyk, możecie napisać sto lat. No i przy okazji, widzowie, chciałem powiedzieć, żebyście udostępnili ten film swoim kolegom, żeby na sto procent to wbić.
Nie, dziękuję.
I tyle.
No ja powodzenia życzę.
No, dziękuję serdecznie. Oto widzowie, niestety, ale nadszedł najsmutniejszy dzień w moim życiu. Ze względu na to, że przeliczyliśmy się trochę, widzowie. Puzon dał nam wyzwanie. Puzon, gdzie jesteś? Tu jesteś.
No dzień dobry!
Puzon dał nam wyzwanie, widzowie, i nie podołaliśmy, więc będę musiał mu oddać pety o łącznej wartości około dziesięć tysięcy złotych w tym momencie, dlatego widzowie, żeby mnie pocieszyć, zostawcie lajka, możecie zostawić też suba, możecie napisać komentarz o treści Filipku, nie smuć się, to możecie peta jakiegoś zgarnąć, ale na pewno nie żadnego z tych, bo te widzowie będą już z powrotem wędrować do Puzona, dlatego Puzon, chodź.
Ja się bardzo cieszę, słuchaj kolego.
No ja też nie. Dobrze, Puzon, w takim razie oddajemy tak. Huge Festive Cat Gold, Huge Cat i słuchaj, Huge Festive Cat. Proszę bardzo, wszystko jest ready i...
Ale to ja nie chcę takiego ready.
Ale czemu nie chcesz takiego ready?
Ale odznacz tego Huge Festive Cata jeszcze.
No ale, no ale, no ale teraz...
Małego. No, na, na razie, kurde, na razie. Na razie daj mi te dwa, bo na razie daj mi te dwa.
Okej, okej, dobra, dobra. No.
Na razie tego trzymaj.
Okej, no.
Słuchaj, bo mi jest troszeczkę smutno. A zarazem wesoło bardzo mi jest.
Smutno ci jest. Aha, bo kotki wróciły, ale dlaczego ci smutno jest?
Kotki wróciły, a jest mi smutno, bo mi ciebie szkoda.
No.
<laughs> Bo słuchaj, bo suby mi przyszły, ja wygrałem.
<laughs>
Ja, ja to, co chciałem, to wygrałem. <laughs>
No trochę tak, trochę tak, no.
No, ty nie masz kotka, no to słuchaj. Skoro dwadzieścia cztery nie było, to dwanaście. dwadzieścia cztery godziny na dwanaście koła łapek. Jeżeli tego nie będzie, oddajesz tego kota i ci już go więcej nie daję, stary.
Czy...
Ostatnia twoja szansa. Tak, jeszcze masz jedno podejście.
Dobra, ej! Ale czekaj, czyli tak, dwanaście, dwanaście kalajków od dwadzieścia cztery godziny od wrzucenia tego filmu i, i zostawiam, i zostaje kot.
Tak, a za każde tysiąc subów minus tysiąc łapek, czyli jakby z dziesięć koła łapek i dwa koła subów to się już liczy.
Okej, dobra widzowie, ja nie chcę, nie, ty mi naprawdę jakąś psychę zaraz zniszczysz, stary, naprawdę. Ja patrzyłem na ten film, ja patrzyłem się cały czas i się okazywało, że no nie ma tych lajków i w ogóle. No i smutno mi było, no nie ukrywam, co nie, no po prostu było mi smutno. No ale słuchajcie widzowie, skoro Puzon tak mówi, daje nam ostatnią szansę, to słuchajcie widzowie, yy, pamiętajcie, słuchajcie, bo tutaj Yoshi, ale Roblox jest kanał, co nie? No i patrzcie, ostatnio była sytuacja, widzowie, że trzeba było wbić e, subów w dwadzieścia cztery godziny, czekaj, dał mi za darmo, o tutaj.
Ja...
No i czternaście kalajków tylko było, serio?
Właśnie dlatego mówię, dwanaście, jeżeli się nie uda, no to stary, oddajesz go już amen.
A nie, czekaj, to było tutaj, jedenaście, nie no, ej, dobra widzowie, słuchajcie, w takim razie w tym momencie proszę was o zostawienie lajka tam na dole. Przy okazji pamiętajcie, że na y, Puzonik, jak macie kanał Puzonik, to za każdego suba u Puzona, za każde tysiąc subów jeden k lajków nam przepada do wbicia, więc jeśli chcecie, żebym dostał tego peta, który w tym momencie jest warty... Ile on jest warty w tym momencie?
Oj nie wiem, bo to się ceny różnią.
Z dwa tysiące złotych około pewnie, no.
Ale po evencie, po evencie, po, po evencie tyle będzie. Na razie to dość taniej, bo ale no, po evencie od razu te ceny skaczą do góry.
No...
No mówię, Pumpkin Cat już jest naprawdę drogi w tym momencie.
No... No to prawda, a też mam go od ciebie. Dlatego widzowie, serio, proszę was o zostawienie tego lajka. Bardzo, bardzo was proszę. O suba też dla Puzona, dla mnie przy okazji i o komentarz dla statystyk. I możecie drugi komentarz napisać: Filipku, jest dobrze. F J D. To możecie wtedy to tak w skrócie napisać i będzie git. Przy okazji widzowie, ja bym chciał tylko tutaj pogadać też przy okazji trochę, bo generalnie sytuacja jest taka, że pety dla was robię w międzyczasie i tak dalej. Ja w tego Pet Simulatora Xa już coraz mniej gram. Czekamy na update. Nie wiem, Puzon, ty też pewnie czekasz na update i...
No czekam strasznie, no bo już kurde, chociaż jedno nowe jajo, żeby się pobawić.
O, claimujemy kolejnego peta.
Ja bym po-, ja bym poprosił nowe jajuszko.
No ja też bym chciał kolejne jajo dostać, więc widzowie, ogólnie to bardzo ważne ogłoszenie, ze względu na to, że teraz na grupie Rury i Yoshiego na Robloxie macie do kupienia specjalne świąteczne ubranka za naprawdę bardzo niską cenę, ze względu na to, że wszystkie koszulki macie za dwadzieścia robuxów, tylko i wyłącznie dwadzieścia robuxów, a patrzcie, jakie ładne. No i przy okazji ruszyły jeszcze koszulki premium ponownie. No a po jej zakupie traficie na listę znajomych na moje drugie konto, więc oferta trwa do końca stycznia, dlatego widzowie, jeśli chcecie mnie mieć znajomych, no to idealna okazja ze względu na to, że od dzisiaj możecie sobie taką koszulkę premium kupić. Poza tym, że będziecie mieli mnie w znajomych, to przy okazji możecie się załapać na jakieś darmowe pety, nagranie ze mną oraz przy okazji na prywatny serwer na dosłownie każdym trybie, w który gram. Więc nie będziecie musieli wydawać robuxów, żeby kupić sobie prywatny serwer dla siebie czy dla swoich znajomych. Link do grupy znajdziecie w opisie, albo sobie wyszukajcie Rury Yoshiego. Wesołych świąt, widzowie. No chyba, że jest po świętach, to miłego dnia. Dlatego też teraz wrzuciłem jakiegoś tego Tower Defense'a i tak dalej na kanał. Nie wiem, czy widzieliście, ale do tego, bo po prostu widzowie ciężko jest. Ciężko jest lekko żyć tutaj, chciałem powiedzieć, bo po prostu sytuacja jest taka, że Preston nie wrzuca update'ów. Kiedy będzie następny update? Do Nywy. A ty wiesz, kiedy będzie kolejny update?
Nikt, nikt nywy, ale obstawiana jest ta sobota.
Mhm, kolejny, okej, ta sobota. No zobaczymy, widzowie, jak to będzie wyglądać. Tak czy jak ja tutaj craftuję dla was pety, widzowie, żebyście mieli po prostu coś do zgarnięcia. Tutaj może zróbmy sobie na pięć godzinek. Więc jeśli chcecie zgarnąć te pety, które teraz rzuciłem, one mają, widzowie, dosyć dużo damage'a, bo mają po trzysta, trzysta bilionów. No to myślę, że like, widzowie, subik dla mnie, dla Puzona i komentarzyk wystarczy. Jakikolwiek. No i dobra, ogólnie to teraz tak, widzowie. Sytuacja jest następująca w tej sytuacji. Puzonowi zostały ile? Ty masz łącznie tych huge catów ile w tym momencie?
No, mam jeszcze dwa. Mam złotego, y, Huge Festive Cata i mam zwykłego Huge Cata.
A. Aha, ty masz... A ty, a ty nie miałeś pumpkina? Huge Pumpkin Cata?
Nie, nie, nie. Ja oddałem go Karolinie.
Jak to nie? Ostatnio? To co ty tak ludziom oddajesz te huge caty? Ja nie wiem.
A bo ja lubię ludzi. Przyjaciołom daję i lubię.
No ale... I, i babie. Ja nie wiem, szczerze widzowie, Ja się dziwię Puzonowi, naprawdę, ja się dziwię, że on robi takie zakłady i on tak igra z wami. Ja bym się bał tak szczerze, ja bym nie miał psychy, żeby tak, tak robić, bo jakby to są pety warte kilka kafli, a chłop takie, no ja mogę dać, niech lajki dobiją.
No bo ty mój przyjaciel jesteś, a nie jakiś frajer denty.
No ja wiem.
Frajerowi temu bym nie dał.
No ja wiem, ja wiem.
Mnie by dupa bolała. Ja bym sobie komputerek kupił.
No ale ej, za, za te pety naprawdę można by było kupić komputer jakiś dobry, gamingowy i tak dalej.
<laughs> Za wszystkie? Za wszystkie może taki spoko dałoby radę. Taki, żeby grać na jakiegoś Wiedźmina czy coś takiego, no, no chillku.
A to Wiedźmina, do... nie no, Cyberpunka stary chyba.
Cyberpunka na ultra z ray tracingiem, no to bym dał radę.
Nie no, może nie aż tak, może nie aż tak, ale starczyłoby na jakiś gamingowy, mi się wydaje, tak ogólnie.
No tak za siódemkę, no to kupisz dobry gamingowy, myślę.
Nie no, to prawda, to prawda, <laughs> akurat. Powiem tak, widzowie, zbieranie tych rare petów jest w ogóle totalnie powalone. Ja bym chciał powiedzieć, że ostatnio jak byłem na serwerze dla widzów, to widzowie mi zaczęli mówić, że
Hej, Yoshi, dasz do kolekcji? Proszę.
legitnie widzowie mnie prosili o to, żebym dał im na przykład Huge Festive Cata. Czaisz? O, do kolekcji. No tak, już lecę i ci daję, no naprawdę, to ja nie wiem, niektórzy to są...
E, a co, że Ka-, Kara miała taką sytuację, co ja? Że do kolekcji dał typo Huge Cata i jakby zaufał jej? Dał jej hu-, tego zwykłego, tego zwykłego, tego najdroższego.
No ale... A.
Normalnie jej dał na tradzie, bo a masz, żeby sobie do kolekcji dać, żeby do indeksu było.
No ale wiesz, no bo to jak twórcy dajesz, to wiesz.
No jak twórcy to tak, no właśnie, a takiemu kidoskowi, no to nie wiem.
No, no, no. Bo wiesz, twórca może nagrać i mu pod górkę później zrobić, nie? Tak jak niektórzy ostatnio nagrali.
<laughs> Na niektórych.
Prywatne, prywatne rzeczy na Instagramie. Sadgę trochę. Wiecie, o co chodzi.
Tak to jest w życiu.
Dobrze, słuchajcie widzowie, w takim razie mamy zakład, zostawcie lajka, zostawcie suba dla mnie, dla Puzona, tu macie jego kanał. I tyle! Myślę, że możemy się bardzo ładnie pożegnać z wami. Eee...
Ja powiem tyle Filipku i wam. Powodzonka i proszę nie zawieść mojego kolegi, bo on już nie będzie miał szansy.
No nie, to jest już ostatnia szansa widzowie, na to wychodzi, więc serio.
<laughs>
Proszę i przyłóżcie się, ok, dzięki. Dobrze, Puzon, to dziękuję i do zobaczenia za dwadzieścia cztery godziny. Hej!
Powodzenia!
Nie.